Cześć, w dzisiejszym materiale pokażę Ci, jak wygląda gotowy szablon pod planowanie zadań oraz projektów. No i oczywiście, jeżeli szablon będziesz chciał pobrać, link zostawiam w opisie tego filmu. To jest strona główna. Na środku widzimy dwa widgety, czyli widok z zadaniami na dziś oraz wszystkie projekty rozpoczęte. Po lewej stronie mamy sekcję z szybkim działaniem. Chodzi o to, żeby w szybki, prosty sposób dodać nowy projekt do bazy danych, nowe zadanie, a także nowego klienta. Pod spodem mamy pulpit ze wszystkimi dostępnymi zakładkami. Mamy też tutaj przycisk nowa strona, dzięki czemu możemy tutaj dodać nową zakładkę. No i w miejscu zapis mamy miejsce danych do miejsca baz danych. To działa jak taki serwer, czyli w tym miejscu zapisywane są wszystkie nasze rekordy, czyli wszystkie te dane, które będziemy tutaj wprowadzać do systemu. Jak klikniesz sobie w zadania, tutaj z kolei zobaczysz różne widoki. Od samej góry są to zadania aktywne, czyli wszystkie zadania, które mają status nierozpoczęte lub w trakcie, zadania oczywiście zakończone oraz zadania zespołu z podziałem na każdą osobę, która zostanie w tym zadaniu oznaczona. Niżej mamy zadania w widoku Kanban, no i na samym dole możemy planować swoje zadania w postaci kalendarza lub osi czasu. W zakładce projekty będziesz miał widok na wszystkie projekty rozpoczęte oraz projekty zakończone. W zakładce raport będziesz mógł sprawdzić raport z postępów swoich projektów, zadań, jakie wykonałeś w danym bieżącym tygodniu, a także zadania w, zakończone w tym tygodniu, przypisane zadania dla poszczególnych osób na bieżący tydzień, a także status zadań na bieżący tydzień oraz status zadań na bieżący miesiąc. A teraz pokażę Ci, jak wygląda tutaj system w praktyce. Zacznijmy od tego, że dodamy sobie nowy projekt do naszego systemu. Klikając ten przycisk, zatwierdzając swój wybór, system z automatu stworzy dla nas miejsce, w którym będziemy mogli ten projekt wprowadzić. W tym miejscu u samej góry możemy wprowadzić jego nazwę, na przykład strona internetowa. Teraz schodząc niżej możemy ustalić deadline, do kiedy po prostu tę stronę musimy wykonać. I tak jak widzisz poniżej w informacji mamy tutaj komunikat, że do końca pozostało jedenaście dni. W miejscu osoby będziemy mieć zaznaczone wszystkie osoby, które biorą udział w tym zadaniu. I za chwileczkę dodamy sobie kolejne zadania i właśnie w tym miejscu będzie można te osoby oznaczyć. Dalej możemy tutaj z listy z bazy danych dodać klienta. W związku z tym, że jeszcze klientów nie mamy żadnych, to w tym momencie lista jest pusta. No i tak jak widzisz, mamy tutaj jeszcze taką informację jak zakończony. Oznacza to, że projekt możemy już oznaczyć w momencie, gdy skończyliśmy pracę nad nim. Poniżej możemy dodawać jak różnego rodzaju notatki, pliki, wideo i tym podobne. I w tym miejscu właśnie zachowujemy wszystkie szczegóły naszego projektu. Z kolei jak przejdziemy sobie do pozycji zadania, możemy tutaj wprowadzać po kolei zadania, które są z tym projektem związane.
Tutaj wypisałem sobie wszystkie rzeczy, które są do zrobienia w ramach tego jednego projektu. Możemy tutaj oczywiście oznaczyć również daty. I tak jak widzisz, tutaj do wyboru mamy status. W tym miejscu możemy oznaczyć osoby, jeżeli dzielimy system z naszym zespołem. No i tutaj dodawać różnego rodzaju uwagi. Oczywiście tutaj w każdym z tych zadań również możemy otwierać je w karcie i tutaj tak samo widać datę realizacji zadania. Jest informacja podana, ile do końca zostało do realizacji tego zadania. No i tutaj jaki został projekt przypisany, więc tutaj też można notatki dodawać, a także różnego rodzaju komentarze. I teraz jeżeli przy danym zadaniu zmienisz status tutaj na zakończony i wrócisz do szczegóły projektu, no to tutaj już z automatu widzisz, że ten progres jest, ten postęp jest automatycznie wyliczany. Gdy wrócimy sobie do strony głównej, od razu tutaj pojawia nam się zadania na dziś informacja, że jest jakieś zadanie do wykonania. Wiemy już, że dotyczy to strony internetowej i schodząc niżej mamy tutaj już dodany ten nowy projekt w projektach właśnie rozpoczętych. No i teraz zobacz, jak przejdziesz sobie do zakładki zadania, te wszystkie zadania, które już sobie dodaliśmy, one znajdują się tutaj jako aktywne. Te, które z, mamy z statusem zakończone, znajduje się w tym miejscu. No i w związku z tym, że nie oznaczyliśmy żadnej osoby, tutaj nic w tym momencie nam się nie pokazuje. Tutaj oczywiście schodząc niżej możemy teraz sobie tymi kartami bezpośrednio też zarządzać pomiędzy tymi statusami i oczywiście tutaj u góry również będzie to aktualizowane. Na dole mamy tutaj również kalendarz, w którym te wszystkie zadania sobie także możemy planować bezpośrednio w kalendarzu. Wystarczy kliknąć tutaj plusik przy danym dniu. No i co najważniejsze, tutaj jeżeli w tym momencie zmienię status zadania, to tak jak widzisz, te kafelki również zmieniają się na kolory danego statusu. Z kolei jak przejdziemy sobie do zakładki projekty, tutaj zobaczymy wszystkie nasze projekty, które są rozpoczęte oraz te, które są zakończone. Z tego miejsca również możemy sobie przejść do karty projektów, no i oczywiście też zarządzać wszystkimi informacjami. W podobny sposób możemy dodać nowe zadania, czyli klikając przycisk nowe zadanie, zatwierdzając nasz wybór, no i tutaj otwiera nam się karta z danego zadania. Możemy oczywiście dodać sobie dowolne zadanie. No i tutaj planujemy rzecz jasna datę, mamy komunikat do kiedy, ile zostało dni do jego realizacji, możemy sobie ustawić status, oznaczyć osobę, dodać klienta z bazy, a także to zadanie przypisać już do istniejącego projektu lub dodać projekt nowy. W miejscu uwagi oczywiście dodajemy jakieś dodatkowe informacje, a pod spodem tutaj również możemy już tworzyć odrębne notatki, dodawać różnego rodzaju pliki. No i tutaj na koniec też oczywiście dodawać komentarze, oznaczać się, jeżeli pracujemy tutaj zespołowo. Każde nowe, nowo dodane zadanie będzie zamieszczone we wszystkich dostępnych miejscach, gdzie te zadania możemy sobie planować, w szczególności jeżeli chodzi o kalendarz. No i to też z automatu zalicza nam się wszystko do raportów, więc każde zadanie, które zostanie dodane, automatycznie system będzie widział, no i rzecz jasna, będzie z tego tworzony raport. Na koniec e, możemy również dodać klienta do naszej bazy. I teraz klikając przycisk Nowy klient, tutaj u góry wprowadzamy jego imię i nazwisko. Możemy teraz uzupełnić tutaj e-mail, telefon. Jeżeli potrzebujemy jakieś dodatkowe informacje o naszym kliencie, wystarczy klikniemy Add a Property, następnie wybierzemy sobie na przykład tekst i możemy tutaj dodać N I P, adres, wszystko, co jest nam potrzebne, aby z tym klientem współpracować. W sekcji projekt możemy tutaj dopas-, dopisać już projekt, który utworzyliśmy w naszym systemie lub dodać nowy. I tu z automatu, jeżeli teraz, tak jak zobaczysz, dodam sobie nowy projekt, to z automatu już też pojawia się informacja, ile zostało dni do końca tego projektu, więc to są takie też dodatkowe informacje. No i tak jak w poprzednich kartach możemy dodawać tutaj komentarze do, związane z tym klientem lub tworzyć sobie notatkę, taką historię konwersacji z tym klientem. Z kolei w zakładce zadania możemy sobie dodawać wszystkie zadania, które będą związane z tym klientem. No i co jest ciekawe, to jak będziemy sobie tutaj zadania dodawać, one automatycznie są już przypisane do tego klienta. I zaraz pokażę Ci, jak to wygląda w praktyce. Możemy sobie też oczywiście ustawić tutaj statusy, dop-, dopasować projekty, a także dodać uwagi. I teraz jak wrócimy sobie do strony głównej, to tutaj pojawiło nam się to zadanie. Mamy też przypisanego klienta. No i jak do zadań sobie przejdziemy, również to wszystko jest tutaj uzupełniane, więc jak widzisz, nie muszę specjalnie dzięki tej karcie klientów, jak tutaj sobie przechodzimy do klienta, dodajmy zadania, nie muszę specjalnie tego klienta tutaj dopisywać, system to robi za mnie. Tutaj na koniec jeszcze taka, takie małe dwa szczegóły. W ramach takiej kosmetyki, jak mamy tutaj projekty rozpoczęte, możemy tutaj dodać zdjęcie do projektu. W tym celu wystarczy, że otworzymy sobie nasz projekt, przejdziemy do szczegółów projektu i tutaj na górze mamy między innymi taką zakładkę jak Add Cover. Jak tutaj sobie wybierzemy zdjęcie w tle, to tu od razu widać, że już po lewej stronie ta okładka nam się dodała, a zdjęcie możemy zmienić, klikając przycisk Change Cover. Wybrać możemy zdjęcie tutaj z dostępnej w galerii z Notion, załadować sobie z naszego dysku, przesłać linkiem lub tutaj też skorzystać z tej przeglądarki internetowej. Na przykład wpiszę tutaj laptop i możemy oczywiście tutaj dopasować sobie tło danego projektu. Kolejną rzecz, którą chciałbym tutaj jeszcze na koniec dodać, to to, że jak dodajemy sobie jakikolwiek projekt, I teraz, gdy przypiszemy tutaj klienta, to z automatu w momencie, gdy dodajemy sobie nowe zadania do tego projektu, klient automatycznie jest już tutaj dodawany z, do, w ramach tego projektu, prawda? Czyli tutaj mamy, powiedzmy, zadanie, zadanie cztery. Teraz jak sobie otworzę tę kartę z tym zadaniem, klient automatycznie jest już dodany. Ten klient, który został przypisany do tego projektu. Więc tutaj bardzo jest dużo takiej automatyzacji, które ułatwiają nam obsługę całego systemu. W związku z tym jest to dużo prostsze, szybsze, no i na pewno jest to dla nas takie bardziej przyjazne do organizowania wszelkich zadań oraz projektów. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki śliczne, że zostałeś do końca. Jeżeli szablon Ci się spodobał, to oczywiście link zostawiam w opisie tego filmu, możesz go pobrać. No i jeżeli chcesz więcej takich materiałów albo masz jakiekolwiek do mnie pytania, pisz śmiało w komentarzu. Dzięki jeszcze raz, do zobaczenia w kolejnym materiale.